Mów kiedy.
Już.
O.
Robactwo.
Teraz idziemy, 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 idziemy. Spokojnie. Wezmę latarkę. Damy troszkę więcej światła, żeby mi tylko ten nie wyskoczył. O!
Robak poszedł i sobie łazi.
Na razie sobie łazi.
Oto tutaj jest pani Blondi.
Sobie w rogu siedzi. Robaczek sobie nieświadomie idzie, idzie. Idzie, idzie. Wywrócił. Długo tak możesz nagrywać? O!
Nie wiem.
Dawaj, śmiało, śmiało. I już.
O ja pierdol. Ale złapał go. Jesus.
Już jest zjedzony.
Tak o?
Dziękujemy.
Już żarty jest?
Nie no, teraz już go je.
Żartujesz.
Teraz już powolutku zjedź na dół. I o tutaj wejrzymy, o z tej strony. Widzisz go pod spodem?
Weź światło lepsze. No, widzę, ale nie widać, żeby żarł.
Nie, on tak go trzyma i sobie pomału go tam, wiesz.
O, poruszył się. O, teraz widać trochę go.
Smacznego.
A narzekałeś, że ona nie je. Aż wżera.
To nie je o ten obok, o ten.
Ten.
A to jest kądziorek, kędziorek.
Mhm.
Najprawdopodobniej samiec. Czekaj, otworzymy ten.
A czemu ma taką białą dupę? Weź, bo ja się boję, że on wyskoczy.
Ten w ogóle jest niemrawy.
Mhm.
<clears throat> Poważnie.
Jasne. Mów mi jeszcze. Ależ trzeszczy, dzięki. Założę się, że go to wkurza.
To szyba dotyka do tego.
Szkoda, że tu zbliżenia nie ma. Nie mogę zrobić niestety.
Daj. No zakręć mi ten sznurek gdzieś tu. Hello.
Karol tylko nie jeździ po tym piasku. No to szalony właściciel tych paskudek.